pieniądzach. No ale skoro mówimy o ludziach, o, o ludziach i o pieniądzach, nie sposób nie odnieść się do materiału, jaki na mój temat wyprodukował Stanisław Michalkiewicz, który nie wiem dlaczego poświęcił mi sporą część swojego komentarza. Och, ja niegodny, ale niewdzięcznikiem byłbym, gdybym się nie odniósł do pana Stanisława, którego kiedyś bardzo szanowałem i nie ukrywam, że był dla mnie autorytetem, ale jak się zaczął wpisywać w retorykę obecnej opozycji, no to powiem szczerze, <laughs> powiem szczerze, że przeżyłem kolejne rozczarowanie. No ale co zrobić? Widać, kłopoty finansowe pana Stanisława zmusiły go do stanięcia na baczność przed obozem zdrady narodowej <laughs> a i rzeczywiście asekurować Konfederację w roli wiernego sojusznika Platformy Obywatelskiej, a nawet pana Biedronia, czego i biedroniowcy, i, i media związane z Platformą Obywatelską, liberalną lewicą nie ukrywają, że pan Bosak im się bardzo podoba i to nie tylko fizycznie. Pan Michalkiewicz oczywiście grzecznie, ale uszczypliwie mówił, że ja się wyrywałem spod jurysdykcji pastora pod jurysdykcję Kaczyńskiego. Nie wiem, dlaczego pan Michalkiewicz uważa, że ja byłem pod jakąkolwiek jurysdykcją. Pan Stanisław jako prawnik powinien wiedzieć, co znaczy słowo jurysdykcja. Mógłby użyć określenia bardziej, myślę, adekwatnego, czyli współpraca, a nie zaraz jurysdykcja. No jakaż tu na mnie jurysdykcja miałaby być nałożona? Przecież ja niewinny jestem i po coż mi tu jakieś tam sądy lub areszty takiej czy innej persony lub grupy wpływu. Pan Stanisław Michalkiewicz łaskawie zauważył, że pilotuje mnie Macierewicz i to przeciw Konfederacji. No myślę sobie, że ten spisek, który Konfederacja dłuższego czasu próbuje przedstawić jako wykryty przez siebie, realizowany przez mroczne siły, a no to wskazuje o zupełnym braku rozeznania i zdrowego rozsądku tego towarzystwa, ale zostawmy. Nie wiem, w jaki sposób pan Macierewicz miałby mnie pilotować. Oczywiście wyraża się o mnie ciepło, <laughs> a ja o panu Macierewiczu też się ciepło wyrażam i to przecież nie od dzisiaj. Nawet te montowane na prędce przez giertychowców zatrudnionych w samorządzie przez platformersów, te filmiki niespecjalnie mogą tutaj to, co ja mówię, zakwestionować. Macierewicz był dla mnie zawsze politykiem ważnym i przeze mnie szanowanym. Oczywiście nie wszystkich polityków z obozu Zjednoczonej Prawicy chwaliłem i chwalę, czy chwalił będę, jednak Antoni Macierewicz jest tym, który e, nigdy nie stracił mojego zaufania. I czy to aż Antoni Macierewicz potrzebowałby wpisywać mnie w spisek przeciwko Konfederacji? Ja myślę, że najbardziej Konfederacji zaszkodzi Janusz Korwin Mikke, wierny y, druh pana Stanisława Michalkiewicza, jeszcze parę razy palnie, że trzeba obronić prezydentury Komorowskiego jak niepodległości, a nawet pan Bosak z nienaganną fryzurą i starannie zawiązanym krawatem nie potrafi wytłumaczyć zwolennikom jeszcze jakimś istniejącym Konfederacji, co poeta miał na myśli, bo co Janusz Korwin Mikke jęzorem chlapnie, to i dziesięciu Bosaków narodowi nie wytłumaczy, że to mądre czy dobre. A przypomnę też panu Stanisławowi Michalkiewiczowi, że niejednokrotnie też korzystał z zaproszeń pana Pawła Chojeckiego, już wówczas pastora od wielu lat, a mało tego, że pastora, ale i rzecznika Unii Polityki Realnej i pełniącego wiele innych ważnych funkcji w tej partii. I jakoś, gdy pan Stanisław Michalkiewicz i Korwin Mikke byli przywódcami Unii Polityki Realnej, to zupełnie nie przeszkadzał Paweł Chojecki, pastor. Wtedy jakim służył, no to, to jak była jurysdykcja jego nad nim, no to było dobrze, a jak powiedział, że z tym panami do niczego się nie dojdzie, to już jest sekciarzem i na niego plują niewdzięcznie. A no teraz zły, jak był działaczem partii Korwina, to Paweł Chojecki był dobry. Ja też jak byłem szefem okręgu w partii Korwin, to byłem dobry, teraz to się okazuje, jakaś jurysdykcja jest zła. No przy okazji pan Stanisław Umiłowany zrównuje obecnego prezydenta Dudę z innymi kandydatami i powiada, że Konfederacja stanowi jakieś zagrożenie dla tego spisku niby uknutego przez PiS i Platformę razem, żeby razem niewolić Polaków i zapewne oddać w, w jakiś pacht Żydom albo i jeszcze komuś gorszemu. No tyle, że to akurat Konfederacja jest antyamerykańska, tak samo jak i, jak i Biedroniowcy, tak samo jak i Platforma, jak, jak P S L. Także to wszystko są stronnictwa antyamerykańskie i Konfederacja jest doskonałą, doskonałą częścią tej układanki przeciwko PiSowi właśnie. A, czyli Hołownia, który jasno tej Trumpa zaatakował w pierwszym swoim oficjalnym wystąpieniu, i Biedroń straszący Ameryką, i jego współpracownicy z partii Razem, no i Kidawa, i to całe towarzystwo Trumpa by utąpili w łyżce wody i zapewne Krzysztof Bosak mniej, tylko o wiele dyskretniej.
Dalej pan Stanisław mówi, że Kowalski robi dywersję, ale ma małe wpływy. No to panie Stanisławie, jak ja mam małe wpływy, to po co pan mi poświęca w swoim komentarzu tyle drogocennego miejsca? Przecież w tym momencie mógłby pan mnóstwo zapewnień złożyć, że Rosja nam nie zagraża, natomiast zagrażają nam Żydzi, którzy przy pomocy Stanów Zjednoczonych są gotowi Polakom serce i nie tylko serce wyrwać. To po co takim Kowalskim sobie głowę zawracać, ale za uprzejmość rewanżuje się e, odpowiadając. Myślę, że jednak najlepszą, najlepszą dywersję wobec Konfederacji wykona Janusz Korwin Mikke, no i po prostu sam Stanisław Michalkiewicz, no bo któż zrobił tyle, żeby polska prawica wyżej tyłka nie podskoczyła przez te trzydzieści lat, jak nie Michalkiewicz z Korwin-Mikkem, i teraz Konfederacja też pociechy z nich mieć nie będzie. No, przy okazji biadoli pan Stanisław, że banki nie dają Konfederacji kredytu na kampanię i zapewne to robią ze strachu przed rządem, który tutaj oczywiście banki też za mordę trzyma. <laughs> Czyli kolejny spisek. Myślę sobie, że banki po prostu nie dają kredytów tym, którzy nie budzą zaufania, nie mają jakiegoś, prawda, zabezpieczenia i jakiegoś biznesplanu oprócz walki z rządem. To jest biznesplan Konfederacji. No to myślę sobie, zróbcie w końcu zrzutkę wy wolnorynkowcy i na, na kampanię. Podobno chcecie tylko tam ile, nie wiem, pół miliona, coż to za pieniądze. A, e, zróbcie sobie zrzutkę, tak jak na mieszkanie pana Michalkiewicza, który niedawno jeszcze żebrał po mediach społecznościowych o zrzutkę, bo nie ma gdzie mieszkać, chociaż jako zajadły wolnorynkowiec, ale wszystkich uczy, jak sprawy pieniążków wyglądać powinny. No i te częste wyjazdy na tournée po Ameryce, gdzie Polakom mieszkającym w Stanach opowiada, jak Ameryka jest zła, no jakoś przełożenia na stan zamożności pana Stanisława nie mają, skoro rzeczywiście musi urządzać jakąś małą orkiestrę codziennej pomocy na rzecz oczywiście swojego gniazdka w warszawskiej dość przyzwoitej dzielnicy. Przy okazji pan Stanisław analizuje moje przemówienie na tej manifestacji organizowanej przez Kluby Gazety Polskiej pod Trybunałem Konstytucyjnym. A, oczywiście rozbiera to na, na sztuki. No i kpi ze mnie, jako, że jestem jakąś ostatnią nadzieją białych. No, tak czy inaczej, myślę, że pan Stanisław jest nie ostatnią nadzieją czerwonych na to, żeby PiS odsunąć od władzy, bo robi wodę z mózgu naiwniaczkom i dewotkom.
Tak czy inaczej, skoro ci, którzy za największe zagrożenie oficjalnie uważają Unię Europejską, nie stanęli po stronie rządu polskiego wyłonionego przez Sejm wybrany w wolnych wyborach, który z Unią Europejską ma prawdziwe kłopoty, no to widać, że ta gadanina o zagrożeniu unijnym jest dla nich tylko zwykłym propagandowym zabiegiem, żeby pod swoje skrzydełka nazbierać rozmaitych sfanatyzowanych dziwaków. No fakt, Konfederacja jest nadzieją czerwonych, bo jak mówiłem, chwalą pana Bosaka i Biedroń i rozmaici celebryci w T V N-ie. Zachwycają się i to nie tylko tym, jak wywijał u nich chołupce, i to oczywiście nie za darmo, ale widzą w nim też jakąś tam... Ja przypomnę, że jak ja startowałem z Ruchu Narodowego na prezydenta, to za w ogóle nie chcieli ze mną gadać, że faszyści, nie ma z kim gadać, a Krzysztof Bosak to już tam i oczytany, i ładny, i wszystko, i proszę bardzo, i nawet z kobietami się zadaje. A <laughs> myślę sobie, że ta, warto przypomnieć, że pan Stanisław Michalkiewicz, i zresztą tylko on, całe to środowisko tak zwane wolnościowe, stawało w obronie przywilejów emerytalnych ubeków, a pan Stanisław Michalkiewicz sam uknął wielokrotnie powtarzane ohydne sformułowanie onanizowanie się Smoleńskiem, miesiączki, miesiączki smoleńskie, czyli dokładnie e, słownictwem, jakie pasuje tygodnikowi Jerzego Urbana, w którym zresztą kiedyś Janusz Korwin Mikke niegdyś pisywał, zapewne też nie za darmo. Czyli niby też tacy antyunijni ci konfederaci, a jak przyszło co do czego, to nie wspierają Polski, mówiąc krótko, żeby Polacy mogli sobie sami ustalać prawa. Jakie zarzuty pod adresem Antoniego Macierewicza pan Stanisław postawił? Mówi, że Macierewicz nie chciał kupować od Amerykanów jak leci i został odsunięty przez prezesa, no a Błaszczak to kupuje jak leci. No może i tam kupował Macierewicz jak leci, ale nie kupował jak leci francuskich śmigłowców, które lecieć nie chciały. I tego pan Stanisław widzieć nie chce, bo według niego Macierewicz to jest człowiek, który niczego dobrego nie zrobił. No, według Michalkiewicza niczego nie zrobił dobrego, bo zlikwidował wojskowe służby informacyjne, wykonał lustrację, zresztą na wniosek Janusza Korwin-Mikkego, który spalił sprawę, włażąc na trybunę przedwcześnie, zgłaszając ten projekt, gdy jeszcze rząd nie był gotowy. No i oczywiście sprawą smoleńską Antoni Macierewicz też się interesuje, którą nazywa Michalkiewicz onanizowaniem, miesiączkami. Nie wiem, dlaczego starsi panowie to tak zaczynają na starość świntuszyć to w kwestiach takich, powiedzmy sobie, i intymnych. A, i jeszcze mówi, promocja Mariana wątpliwe. A, no istotnie w TOK F M chwalą Krzysztofa Bosaka, mnie tam nigdy nie chwalili. A zresztą ja nie liczę na własną promocję, tylko uważam, że bałamucenie Bałamucenie naiwniaczków pod pretekstem uprawiania patriotyzmu. Bokiem wam wyjdzie wasza podłość, panowie pseudoprawicowcy, wolnościowcy. Przy okazji, moi drodzy, miałem tego nigdy nie gadać, ale powiem, skoro pan Stanisław taki łaskawy, nie chcę być niewdzięcznikiem, więc powiem to, co powiedzieć, czego mówić nie miałem. A przypomnę, że w roku dwa tysiące szóstym, gdy tutaj zarządzałem lubelskim U P R-em, były wybory samorządowe, wówczas była możliwość blokowania list, czyli to był taki projekt, że ugrupowania nie zawierały koalicji, tylko całkiem inne ugrupowania zawierały taki doraźny sojusz tylko po to, żeby zebrać razem więcej głosów. I wówczas pan Stanisław Michalkiewicz, proszony przeze mnie o radę, z kim tu blokować listy, ma Lubelska Unia Polityki Realnej, polecił mi zblokować z Platformą Obywatelską, którą zarządzał wówczas kto? Janusz Palikot. Czyli pan Stanisław Michalkiewicz radził mi zawiązywanie współpracy z Palikotem, taki to konserwatysta. Ja już nie wspomnę o słynnym określeniu, zaproponowała grupa lubelskich działaczy panu Stanisławowi start do Senatu, bo mówimy, wtedy miał pan dobre notowania i był pan słuchany i przez zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, i tam przez różnych innych, i z U P R u, to do Senatu. I pan Stanisław, że tak powiem, powiedział nam jasno, gdzie ma politykę, słowa nie użyję, bo będę zablokowany. Czyli można dużo gadać, nie startować, sprzedawać książeczki, zarabiać pieniążki, robić zrzuteczki, wszystkich recenzować oczywiście z tylnego rzędu, bo po co zaraz w pierwszym szeregu jeszcze by się krzywda stała. Czyli zwykłe pierdolamento, klepanie kasy na dewotkach i abnegatach. <laughs> I jeżeli ktoś myśli, że pan Bosak prezydentem zostanie, no to nawet myślę sobie, dobry doktor od głowy nie pomoże, a że pan Stanisław Michalkiewicz będzie miał grono odbiorców, napisze jakąś książeczkę o kolejnym zagrożeniu dla Polaków i tyłek wypnie, jak Unia Europejska kąsa Polaków i nie pozwala samemu układać praw na przykład reformujących wymiar sprawiedliwości, no to sami wiedzą państwo, że są tacy ludzie, którzy silni w mordzie, słabi w rękach. Zapewniam, panie Stanisławie umiłowany, że jak pan będzie chciał mi poświęcać jeszcze kiedykolwiek czas, z rozkoszą ustosunkuję się do pańskich diagnoz. Ko o cwaniaczku Michalkiewiczu, jego podobnych lepiej zapomnieć. No o Michalkiewiczu nie będę gadał, bo jak się im służyło, to było jurysdykcja Korwina była dobra, pastor był dobry, no bo tam wtedy służył Korwinowi, jeździł do Warszawy i tam na imieninach bywał pastor Chojecki u pana Korwin-Mikkego, to jak służył panom tym z Warszawy starszym i mądrzejszym, to był dobry, a teraz to już z niego tam flaki by wypruli, o mnie nie mówiąc, bo ja to wiem, że z tym towarzystwem lepiej się nie zadawać, bo jak człowiek jest im potrzebny, to nadskakują, a jak nie ma korzyści, mniejsza o to.
Jak się odniosę do filmu, który krąży po sieci z moimi wypowiedziami? No tak, wyprodukowała taka garstka giertychowców lubelskich, jak mówię, którzy dzisiaj przy Konfederacji, a <laughs> zatrudniani w samorządzie przez prezydenta Żuka z Platformy zapewne są także. I niech kręcą filmiki skolko ugodna, ja tam nie mam pretensji, kto mądry to wie, że to nie, często są poszatkowane jak kto chce, połączone, wyjęte z kontekstu, to oczywiście łatwo robić. I dlaczego ci ludzie nigdy nie występowali przeciwko Platformie, przeciwko komunistom? Nigdy nic nie robili, tylko przeciwko mnie. Dlaczego? Bo wiecie, komu służą.